Dzień dobry. Proszę księdza, czy jeśli nie odmówię rano pacierza, to mam grzech? Czy mogę w ten piątek zjeść kawałek mięsa? I tak dalej. Mamy miliard takich pytań, czy możemy, albo czego nie możemy, czy powinniśmy, jak i tak dalej. Zgubiliśmy to, co w chrześcijaństwie jest istotne, to znaczy miłość. Straszny banał, no nie? Ale właśnie kiedy człowiek kocha, to po pierwsze musi zaufać sobie, że podejmuje decyzję, że to jest miłość, którą ja komuś daję, Panu Bogu, drugiemu człowiekowi i sobie. A więc po pierwsze jest to miłość niepowtarzalna, nie jest odtwórcza, nie da się kochać tak samo jak ktoś inny. Zawsze to będzie coś bardzo indywidualnego, bo jest zbiorem bardzo indywidualnych cech i doświadczenia, które ma tylko ten wyłącznie człowiek, o którym mówimy. Więc to po pierwsze, więc trzeba sobie zaufać. Kiedy człowiek musi sobie i drugiemu zaufać, bo miłość zawsze dotyczy relacji, to zaczyna szukać swojego niepowtarzalnego sposobu na duchowość, na relacje z Bogiem, na relacje z drugim człowiekiem, relacje ze samym sobą. A więc musi też ryzykować, że to, w jaki sposób się modlę, to, w jaki sposób mam relację z drugim człowiekiem, to, jaki jestem w swojej pracy, to, jaki jestem w stosunku do siebie samego, jest dobre. Co jest kryterium? Kryterium to nie jest, kryteriami nie są jakieś obiektywne normy, że jest jakiś zeszyt, w którym jest zapisane według takich i takich norm ma się tak zachowywać i tak i koniec. Nie, życie to coś innego. To znaczy, że owocem jest to, czy to, co robię, jak żyję, w jaki sposób się modlę, w jaki sposób rozmawiam z ludźmi, prowadzi do dobra, czyli do pomnażania owoców, którym jest miłość. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, nie szuka swojego, nie szuka poklasku, ale zobaczcie, że te wszystkie rzeczy możemy ubrać w bardzo konkretnych okolicznościach, w bardzo konkretnych relacjach i one zawsze będą czymś innym. Chrześcijaństwo jest strasznie trudne, bo chrześcijaństwo, wbrew temu, co by chcieli niektórzy, nie jest właśnie odtworzeniem jakiejś księgi, jakichś norm, ale jest nieustannie powrotem do miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego, a z tego będzie wypływało cała reszta. Jeżeli kocham człowieka, no to mam wobec niego jakieś zobowiązanie, to znaczy, że chcę tę miłość w jakiś sposób wyrazić. Jeżeli mówię, kocham Boga, to chcę tę miłość w jakiś sposób wyrazić, bo czuję, że relacja tego wymaga, ale nie dlatego to robię, bo trzeba, a przez to Pan Bóg będzie mnie kochał, tylko dlatego, że kocham, chcę coś robić, chcę jakoś działać. A więc jeżeli chcemy żyć przykazaniem miłości, to musimy ryzykować posiadania swój styl, swojego stylu, swojego sposobu patrzenia na rzeczywistość, Postrzegania tej rzeczywistości przez pryzmat swojego doświadczenia i nie bania się tego, że ja jestem kimś innym niż, nie wiem, Przemek, niż Zenek, niż Ania, Genowefa czy ktokolwiek inny, tak? Każdy z nas jest inny. Każdy z nas żyje inaczej, kocha inaczej, umiera inaczej, inaczej się modli, inaczej się ubiera. Wszystko jest inne. I to podkreślenie tego inne nie jest egoizmem, ale właśnie jest wyrazem miłości, że Pan Bóg nas stworzył w sposób niepowtarzalny, a więc w sposób niepowtarzalny mamy kochać i Boga, i bliźniego. Jeszcze raz to powtórzę, szalenie to trudne, bo łatwiej byłoby uciosać nas jak Unia Europejska banany i powiedzieć, te się nadają, a te nie. Nie. Miłość jest czymś więcej. Miłość jest szukaniem, powtarzam się, swojego stylu w kochaniu, w życiu, w miłowaniu, we wszystkim. Dobrego dnia Wam życzę. No, do zobaczenia, do widzenia.